Streamy z tobą mnie rzekomo przekonują do trzeciego filmu na Jay. Ja pierdolę.
Jezu, nie, nie, nie rób tego, stary. Niech ona zostanie martwa, okej? Jeżeli będziemy dalej uświadamiać o jej istnieniu, to więcej ludzi do niej przyjdzie, to będzie masakra.
Słuchaj, słuchaj, ja wam powiem tak. Trzeci film na Jay będzie tylko wtedy, kiedy ona coś odjebie, co będzie jakby się pokrywało ze mną. W sensie, że z moją postacią albo po prostu ze mną.
Jak ci... Nie, ej, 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 morda, morda, morda.
W sensie, że jeżeli będzie wyciągała jakąś prywatę, daj mi dokończyć, grubasie śląski.
Spierdalaj, kurwa!
Jeżeli jakby ona się będzie odpierdoli coś, co będzie się tyczyło mnie i albo wyciągnie prywatę, albo coś, czego nie powinna, no to wrócimy do punktu wyjścia. I to wam tak oficjalnie mówię.
Narysuję. No, ej, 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 a zaliczy się, jeżeli narysuję z tobą erotycznego arta?
Myślisz, że takie coś by mnie przekonało, żeby film zrobić? Co najwyżej bym ją opierdolił.
Ta! Nie wiem, ja bym się wkurwił, przynajmniej na twoim miejscu.
No, też bym się wkurwił, ale to by mnie nie przekonało do nagrywania filmu o niej.
Nie no, nie wiem, jak dla...
Najwyżej bym... Prędzej to bym po prostu ją opierdolił na privie.
Znaczy nie, ona powiedzieć, że nie, to jest hot przecież.